Witajcie! dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku pod Kowalą w pobliżu Radomia doszło do dużej bitwy oddziałów powstańczych z wojskiem rosyjskim. Siły polskie wiódł do boju widoczny po lewej Władysław Eminowicz, zaś jego własny oddział poprowadził Jan Rudowski, którego podobiznę widzimy po prawej stronie. Oddział Eminowicza mógł liczyć gdzieś między czterysta a pięćset żołnierza. Wedle relacji Ludwika Żychlińskiego, który dowodził innym oddziałem powstańczym, dziewiątego lipca pod Trębaczewem w powiecie rawskim Jan Rudowski miał pięćdziesięciu konnych strzelców, sto osiemdziesiąt piechoty uzbrojonej w karabiny i stu kosynierów. Natomiast Stanisław Niemczynowski, żołnierz z oddziału Rudowskiego, podaje w nim mniej więcej w tym czasie czterystu ludzi, z których dwieście sześćdziesięciu uzbrojonych było w sztućce, reszta w dubeltówki i kosy. Nie musi tu być sprzeczności, po prostu w krótkim czasie oddział mógł wówczas dość mocno wzrosnąć. Jeśli chodzi o skład oddziału, to większość źródeł podaje mniej więcej to, co tutaj. Skład kompanii podaje między innymi Samborski, natomiast Domaradzki precyzuje jeszcze numery kompanii strzeleckich, a więc pierwszą prowadził Jan Rudowski, drugą Bronisław Gromejko, kosynierami dowodził kapitan Sztok, a jazdę prowadził Zawadzki. Była w tym oddziale również mała żelazna armatka obsługiwana przez Rosjanina, dezertera z wojska rosyjskiego, nabijana siekańcami albo kulami karabinowymi. Drugim oddziałem powstańczym był oddział piąty województwa lubelskiego, którego naczelnikiem był Kajetan Cieszkowski, pseudonim Ćwiek. Jednak nie był to wojskowy, dlatego faktyczną komendę nad jego żołnierzami sprawował major Murdelio. Jeśli chodzi o liczebność tego oddziału, to powinien on liczyć gdzieś między trzysta a czterysta żołnierza. Raczej bliżej trzystu, chociaż nie jest to do końca pewne. Mianowicie pod Chełmem piątego sierpnia wedle relacji Brykczyńskiego oddział był dwa razy mniejszy niż współpracujący z nim wówczas oddział Rudzkiego. Natomiast o oddziale Rudzkiego wiemy, że szesnastego lipca liczył sześćset osób. A z kolei między szesnastego lipca a piątego sierpnia nie wydarzyło się nic, co by mogło w znaczący sposób wpłynąć na zmianę liczebności oddziału. Mógł on może trochę wzrosnąć. Wreszcie pod Kowalą, a raczej tuż przed bitwą pod Kowalą, Brykczyński odnotował, że Oddział Ćwieka razem z partią Gromejki i Rudowskiego liczył łącznie ośmiuset ludzi. I wydaje mi się, że właśnie to jest najbardziej precyzyjne określenie żołnierzy, liczebności żołnierzy polskich w oddziałach Eminowicza i Ćwieka w bitwie pod Kowalą. Oprócz tego była też jeszcze jakaś służba obozowa. Brykczyński notował, że jako adiutant Ćwieka musiał nieraz mijać kilkadziesiąt lub nawet więcej różnych powozów, które towarzyszyły oddziałom polskim. Dziwna jest relacja Niemczynowskiego, który po Kowali, po tej bitwie, o którą zaraz opiszę, notował, że cały oddział Ćwieka nie liczył więcej jak pięćset pięćdziesiąt ludzi. Do innych relacji ta, to stwierdzenie akurat nie za bardzo pasuje. Wiemy też, że przed bitwą pod Panasówką trzeciego września, już po Kowali i jeszcze po następnej bitwie pod Wirem, w której Eminowicz został pobity, oddział Ćwieka liczył trzysta piechoty i sto jazdy wedle Grabówki lub wedle Brykczyńskiego około pięciuset ludzi. Wśród tych czterystu lub pięciuset ludzi było też stu dwudziestu dwóch rozbitków po oddziale Władysława Eminowicza. Przy czym sam oddział Ćwieka nie ucierpiał jakoś specjalnie ani pod Kowalą, ani pod Wirem, więc w bitwie pod Kowalą mógł liczyć właśnie jakieś trzysta czterysta osób, może, może nawet nieco mniej. Jeśli chodzi o uzbrojenie tego oddziału, to było ono równie dobre jak oddziału Eminowicza. Mianowicie piechota miała karabiny belgijskie, które zauważył w tym oddziale Brykczyński, a także karabiny austriackie, które odnotował Domaradzki, żołnierz Eminowicza. Kawaleria miała z kolei wedle relacji Brykczyńskiego karabiny kawaleryjskie belgijskie i rewolwery Adamsa, jego zdaniem sześciostrzałowe. I tu jest pewnie jakaś pomyłka, może literówka, a może pomylił system rewolwerów, trudno mi powiedzieć. Skład oddziału jest niestety trochę trudniejszy do uchwycenia. Brykczyński podaje przykładowo dwie kompanie żuławów, kompanię strzelców, przy czym nie określa ich liczby, kosynierów i jazdę. Natomiast Domaradzki odnotowuje kompanię strzelców, kompanię żuławów, kompanię kosynierów i nieliczną kawalerię. I to wydaje się bardziej prawdopodobne, choćby ze względu na liczebność oddziału, który mógł właśnie mieć trzysta do czterystu żołnierza. Jedną kompanię prowadził kapitan Seweryn Piotrowski, prawdopodobnie żuławów, inną kompanię, a mianowicie strzelców, wiódł kapitan Makarski. Nie wiem, kto dowodził kosynierami, natomiast jazdę prowadzili Antoszewicz i Gryglaszewski. Tutaj widzimy też jeszcze obrazek, na którym widać podobiznę właśnie Kajetana Cieszkowskiego.
Zanim doszło do bitwy, Polacy przybyli dziewiętnastego sierpnia do Grabowca, tutaj odpoczywali i w czasie tego odpoczynku Eminowicz otrzymał informację o ciągnących na niego siłach rosyjskich z Opatowa, a także o innym oddziale, który przybył do Iłży i liczył trzy kompanie piechoty i szwadron kawalerii. Tak też było faktycznie. dwudziestego sierpnia z Radomia do Iłży przybył major Tichocki z trzema kompaniami pułku Mohylewskiego pieszego i szwadronem dragonów jekaterynosławskich. Do tego była jeszcze jakaś garść kozaków wymieniona w raporcie, ale bez określenia liczebności. Eminowicz, dowiedziawszy się o oddziale rosyjskim w Iłży, ruszył mu jakby naprzeciw, ale ominął Iłżę i przybył na nocleg do Modrzejowic, skąd wysłał na podjazd pod Iłżę swoją kawalerię. Natomiast z oddziału Ćwieka poszła jeszcze na podjazd piechota. Polacy ostrzelali w nocy placówki rosyjskie pod biwakiem rosyjskim, który był pod samą Iłżą, po czym kawaleria polska ruszyła z powrotem pod Modrzejowice. Ale jeszcze doszło do starcia pod Krzyżanowicami, gdzie kawaleria rosyjska spotkała się z ogniem polskiej piechoty, być może stojącej wówczas w lesie pod Krzyżanowicami. Dlatego też Rosjanie nie kontynuowali pościgu za polskim podjazdem, a Polacy wrócili spokojnie do obozu. Następnego dnia, a więc dwudziestego pierwszego sierpnia, Eminowicz skierował się na Wierzbicę, stamtąd na Chomentów, na Parznicę i wreszcie do Kowali, w której znów zatrzymał się na odpoczynek, zanim pociągnęli Rosjanie. Na wieść o marszu oddziałów rosyjskich Eminowicz tuż po godzinie szóstej wymaszerował z Kowali w kierunku zachodnim. Natomiast przez pomyłkę zapomniano poinformować jedną z kompanii o wymarszu. No i gdy Rosjanie o godzinie szóstej trzydzieści wieczorem przybyli pod Kowale, spotkali się z ogniem karabinowym, który właśnie otworzyła do nich kompania dowodzona przez kapitana Makarskiego. Dostało się idącej z przodu kawalerii rosyjskiej, wobec czego major Tichocki podzielił swoich żołnierzy na dwie części i rozsypawszy ich najpewniej w tyraliery, ruszył do ataku na Kowale, a mianowicie na tą kompanię Makarskiego, która rozpoczęła odwrót. Natomiast Eminowicz, usłyszawszy strzały, zawrócił polską kolumnę do miejscowości Rożki i tam Uszykował się. Tutaj mamy relacje świadków Henryka Samborskiego z oddziału Eminowicza i Brykczyńskiego adiutanta Ćwieka. Można zatrzymać i przeczytać, natomiast my idziemy dalej. Otóż w pobliżu tych rożek Eminowicz podzielił oddział na dwie części. Cieszkowski obsadził lewe skrzydło, natomiast Rudowski z oddziałem Eminowicza prawe. Polacy ruszyli w kierunku Kowali. Natomiast kapitan Makarski wciąż cofał się pod naciskiem Rosjan, przy czym wedle relacji rosyjskiej od, od strzelania z, ze strychów stodół, które uskuteczniali powstańcy przeciwko oddziałowi rosyjskiemu, zapaliły się właśnie słomiane strzechy w tych stodołach. Natomiast Polacy twierdzą, że to Rosjanie podłożyli ogień. Mogło być i tak, i tak, chociaż trudno, trudno mi to dokładnie powiedzieć, ale, ale może powstańcom też się wydawało właśnie z tego powodu, że to Rosjanie podłożyli ogień. Z relacji Brykczyńskiego zdaje się wynikać, że kompania strzelecka Gromejki była bliżej oddziału Cieszkowskiego niż kompania strzelecka Rudowskiego. Wreszcie gdzieś około godziny siódmej wieczorem, tak przynajmniej zdaje się wynikać z relacji rosyjskiej, sytuacja była na- następująca. Rosjanie prawie całkowicie wyparli kompanię Makarskiego ze wsi Kowali i obsadzili, obsadzili część wsi w oczekiwaniu na nadchodzące oddziały Eminowicza. Część zaś mniejsza skierowała się przeciwko Makarskiemu i dalej ostrzeliwała ten oddział, który stanął właśnie w jednej, w małej części wsi i czekał na pomoc reszty oddziałów polskich. Rosjanie donoszą, że w ciągu półgodzinnej walki wyparli powstańców z Kowali, ale widocznie nie, nie z całej. I właśnie fragment wsi jeszcze zajmował właśnie Makarski, który oczekiwał na pomoc. Polacy ruszyli do ataku i doszło najpewniej do dwugodzinnych walk i strzelaniny. Przede wszystkim strzelaniny, ale Polacy też szli do ataków. No i bój ten był dla naszych bardzo trudny. Nasi walczyli w polu, Rosjanie zaś skryci za zabudowaniami, czy też w samych zabudowaniach. Co prawda powstańcom wydawało się, że dzięki pożarom, które oświetlają Rosjan, dobrze ich widać i dzięki temu ponosili Rosjanie niby wielkie straty, ale raport rosyjski weryfikuje tą informację. Okazuje się, że zabudowania odegrały jednak swoją rolę, pożary nie miały większego znaczenia dla oświetlenia Rosjan. No i to Polacy ponosili, stojąc w polu, ciężkie straty, zaś Rosjanie skryci zabudowaniami strat praktycznie nie ponosili.
Wreszcie jednak, po odparciu jednego z ataków powstańczych, Rosjanie postanowili wycofać się do Radomia na nocleg. Być może mieli problemy z amunicją, gdyż w raporcie rosyjskim jest mowa o tym, że oddział poszedł do Radomia nie tylko na odpoczynek, ale też po to, żeby uzupełnić zapas amunicji. Na ile on był zużyty, trudno mi powiedzieć, ale widocznie tej amunicji już zaczynało wyraźnie brakować. Cała ta walka do momentu wyparcia Rosjan trwała od godziny siódmej najpewniej do godziny dziewiątej, gdyż Samborski, jeden z uczestników po stronie polskiej, informuje, że parę godzin naszym zajęło zajęcie Kowali, a para to jak wiadomo dwa, a poza tym Rosjanie informują, że walka trwała do zapadnięcia ciemności, a ciemności zapadają nad Kowalą w, o tej porze roku mniej więcej właśnie o godzinie dwudziestej pierwszej. Tak więc po mniej więcej dwugodzinnym boju od godziny siódmej do dziewiątej Rosjanie odpierali Polaków, ale w końcu wycofali się do Radomia. Polacy zaś zajęli wioskę. I jeszcze na odchodnym, zaraz po tym jak piechota polska opanowała Kowale, rosyjska kawaleria, rosyjska kawaleria zdaniem Brykczyńskiego miała dokonać wypadu, wpaść do wsi i po tym jak została ostrzelana przez polską piechotę, uciekła za resztą oddziału. Natomiast polska kawaleria poszła w pościg za Rosjanami, przy czym tam nie zabijano nikogo, tylko po prostu szła za oddziałem rosyjskim aż do Radomia i zaalarmowała go w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego sierpnia, najpewniej dając ognia do rosyjskich straży na wejściu do Radomia. Z kolei piechota powstańcza ugasiła pożary w Kowali, w której spłonęło jedenaście zabudowań, a następnie Polacy odeszli przez Rożki, Krogulczą, Suchą i Krogulczą Mokrą do Guzowa. W jednej z Krogulczy zostawiono rannych z oddziału polskiego. Teraz przyjrzyjmy się kwestii strat. Polskie, jak wspomniałem, były dość dotkliwe ze względu na to, że nasi stali w otwartym polu. Było to piętnastu zabitych i dwudziestu ośmiu rannych, przy czym dwudziestu rannych było z oddziału Rudowskiego, a tak, tak przynajmniej donosi w swoim raporcie o bitwie Eminowicz. Straty rosyjskie zarówno pod Krzyżanowicami w tym starciu, które wcześniej miało miejsce, i pod Kowalą wyniosły łącznie dwóch zabitych. Wśród nich był Prokop Smirnow z dwunastej kompanii pieszej pułku Mohylewskiego, poległy pod Kowalą, pięciu ciężko rannych i siedem rannych koni bojowych. Warto jeszcze przytoczyć straty fantazyjne, to znaczy co, jakie straty Polacy i Rosjanie swoim wrogom, a więc wedle raportu rosyjskiego straty polskie wyniosły dwudziestu siedmiu zabitych i to nie licząc tych, którzy się spalili w zabudowaniach, a do tego jeszcze drugie tyle, a więc też dwudziestu siedmiu ciężko rannych, no i dwóch jeńców. Natomiast Eminowicz straty rosyjskie określił na stu ludzi, przy czym ranni mieli być odwiezieni na siedemnastu wozach do Radomia. Myślę, że Rosjanie faktycznie mieli siedemnaście wozów, ale na nich jechali nie tylko ranni, ale też zaopatrzenie oddziału rosyjskiego, który musiał przecież na wyprawę wziąć jakąś żywność. Największy, naj, najbar-, najwyżej jednak straty polskie ocenił Brykczyński, adiutant Ćwieka, który stwierdził, że zabitych i rannych było około dwieście. No jest to oczywiście absurd, nawet Rosjanie nie liczą tak wielkich strat polskich. Na końcu warto oczywiście przytoczyć bibliografię. No i w planach jest nagranie kolejnego odcinku o bitwie pod Wirem. No i zapraszam też do kupowania mojej książki o ośmiu starciach Powstania Styczniowego. Także to tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych odcinków.